Szybka recenzja, Lider 18N 150 z Leroya z silnikiem Ducar. Warto, nie warto, czy kupiłbym ponownie? Plusy i minusy. A więc tak, cena na plus 800 zł, myślę super. Jak za taki fajny, mocny silniczek, na plus silniczek, nie zatrzymuje się, nie dławi się, bardzo fajny. Kolejny plus funkcjonalności, regulacja tutaj wysokości koszenia, mulczowanie, też boczny, napęd ma. Kolejny plusik, wygląd moim zdaniem też bardzo fajny, zwłaszcza że ja tutaj kompletuję sobie narzędzie Stanleya, narzędzie DeWalta. Gdzieś tam mi to też wszystko kolorystycznie ładnie się układa. Kolejny plus, duże kółka. Z minusów, no to taka ogólna jakość wykonania i pierdoły. Czyli to mi się od razu urwało praktycznie po pierwszym czy po drugim użytkowaniu. Tutaj sąsiad ma tą samą kosiarkę, podobnie tamta spineczka właśnie od kółka też mu gdzieś zaraz wypadła. Tutaj to jak było jakieś większe słońce, mi gdzieś tam to też uciekało. Czyli generalnie pierdoły. Zobaczymy, jak to będzie w dłuższym terminie się sprawowało technicznie. Czy kupiłbym ponownie? Za tą cenę tak, bo nie szukałem jakiegoś drugiego sprzętu na lata na razie. Chciałem, szczerze mówiąc, sprawdzić, czy taki sprzęt też może posłużyć parę lat, czy on się po prostu zwinie po jednym sezonie. Więc bogatszy o tą wiedzę w przyszłości może będę kupował coś innego. Na ten moment jestem zadowolony. Także i Wam polecam.